To jest, proszę Państwa, moja druga strona, którą zaczynam, startuję od zera. Tutaj jest troszeczkę wstępu, żeby połączyć z poprzednią stroną, dlatego że ważne jest wycofać insulinoodporność, insulinę, wyzdrowieć, ale pewien zakres wiadomości się już skończył i nie ma wiele do powiedzenia. Natomiast postanowiłem dlatego na tą zmianę, że nowi ludzie, którzy przychodzą, będą mieli ułatwiony system, ułatwione dojście do wiadomości, bo mają do przeglądnięcia tylko załóżmy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt czy sto wideo. Jeżeli bym ten kanał prowadził dalej, tych filmów byłoby więcej i oni by nigdy nie doszli do tej genezy. A tak założeniem moim jest takim, że ja poszybuję dalej, jak obiecałem. Mój świat, moje życie, do którego Was zapraszam. Będziemy sobie nowe kulinarne rzeczy robić, będziemy poruszać umysł, myślenie, światopogląd. Natomiast tamto zostawimy, zostawimy, żeby ludzie mogli korzystać z tych wiadomości. Także jeżeli masz ochotę zmienić, e, zmienić, e, pozostać ze mną, to zapraszam Cię na ten drugi kanał. Będzie ciekawie.